Szanowna Pani Marszałkini, Wysoka Izbo. Proszę Państwa, chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić swoim ogromnym smutkiem z powodu tragedii, która niedawno się wydarzyła. Mianowicie 12-letnia Kinga popełniła samobójstwo. Ta mała dziewczynka była ofiarą przemocy seksualnej, zarówno ze strony rodziny, jak również przyjaciół tejże rodziny. Dziewczynka bardzo to przeżywała, szukała pomocy wszędzie, były zawiadomione odpowiednie służby, sprawa została zgłoszona na prokuraturę, policję, do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. A prośba o zabezpieczenie dziecka, która została złożona, wędrowała między kolejnymi instytucjami i sądami. I skutek był taki, że dziewczynka musiała wrócić do tej rodziny, w której była ofiarą przemocy. I tego już po prostu nie wytrzymała. I proszę Państwa, jak to może być, że wszyscy, można powiedzieć, święci od kwestii pomocy rodzinie, pomocy dzieciom, w tej sprawie tak naprawdę nic nie zrobili, a jeżeli coś zrobili, to nie zrobili wystarczająco. Jak można było pozwolić na to, żeby dziewczynka musiała wrócić do tej rodziny i dalej była krzywdzona? I mamy tu do czynienia raczej nie ze złym prawem, ile z bezdusznością, z indolencją, z obojętnością, ale może są i też i inne przyczyny tego nieszczęścia. Także proszę Państwa, no tej sprawy nie można tak zostawić. No, naprawdę musimy coś w tej sprawie zrobić i tu wspólnie, mam nadzieję, to się uda. Ja ze swej strony chciałam w tym momencie zapowiedzieć, że tę sprawę będziemy omawiać na Parlamentarnym Zespole Praw Kobiet, któremu przewodniczę, także będę chciała zaprosić wszystkie instytucje, łącznie z Rzecznikiem Praw Dziecka, Praw Obywatelskich, dowiedzieć się, co oni mają w tej sprawie do powiedzenia i do zaoferowania. Bo nie może być tak, żeby dzieci w Polsce popełniały samobójstwo, a dorośli rozkładali ręce i tylko ubolewali, jak już nieszczęście się wydarzy. I proszę Państwa, tak na zakończenie chciałabym prosić Państwa o chwilę ciszy z powodu tego nieszczęścia i tego, że Kinga popełniła samobójstwo. Dziękuję bardzo.